Kiedy w małżeństwie łączy nas już tylko kredyt i hipoteka, to o tak trudnych rozwodach rozmawiać dziś będę z mecenasem Rafałem Pirożkiem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Małżonkowie często pytają, co w trakcie rozwodu z zadłużonym mieszkaniem. Czy taki dług można przepisać na jednego z małżonków?
Rzeczywiście to jest bardzo częste pytanie w trakcie sprawy rozwodowej czy w sprawie o podział a, majątku. A, rzeczywistość jest taka, że a, kredyt to umowa zawierana między obojgiem małżonków a bankiem. Nie da się tylko na podstawie porozumienia między samymi małżonkami a, przepisać tego kredytu tylko na jedną stronę. Takiej władzy nie ma również sąd, który w postępowaniu działowym miałby decydować o przeznaczeniu mieszkania na jedną, na rzecz jednej ze stron. Taki sąd również nie może zdecydować o przepisaniu kredytu i odłączeniu od tego kredytu jednej, jednego z małżonków. Więc um, e, sytuacja nie jest taka prosta. Trzeba pamiętać, że należy uwzględnić również e, interes banku. Bank wszak nie jest stroną postępowania rozwodowego, nie jest e, stroną porozumienia między małżonkami, a ewentualne odłączenie jednego z małżonków od kredytu no ewidentnie pogorszy sytuację banku, który może miałby w takiej sytuacji o tym nie wiedzieć. Nie, taka sytuacja nie jest możliwa tylko i wyłącznie na podstawie porozumienia stron czy decyzji sądu.
Mhm. Czy ja dobrze to rozumiem? Czyli mieszkanie może zostać przy jednym z y, byłych małżonków, ale druga osoba wciąż musi spłacać raty kredytu.
Tak, dokładnie tak. Taka jest jakby zasada naczelna, tak, jeżeli chodzi o takie kwestie podziałowe, jeżeli chodzi o nieruchomość obciążoną kredytem. Natomiast rzecz jasna, bank ma prawo i ma możliwość zgodzić się na to, żeby taką jedną ze stron odłączyć od kredytu. Wymaga to aneksu podpisanego przez trzy strony, czyli przez oboje małżonków i przez bank. I następuje to zawsze po zbadaniu zdolności kredytowej tej strony, która ma ten kredyt przejąć. Ta osoba musi mieć zdolność kredytową, żeby samodzielnie ten kredyt spłacić i często też bank zdarza się, że prosi o jakieś dodatkowe zabezpieczenie. Natomiast no, w praktyce bardzo często ja spotykam się z sytuacją taką, że strony pytają, co ma nastąpić najpierw. Czy najpierw decydujemy się, żeby przepisać sto procent mieszkania na drugą ze stron, a dopiero następnego dnia pójść do banku i załatwić to zwolnienie z kredytu, czy może na odwrót, najpierw załatw mi zwolnienie z kredytu, jak będę już zupełnie zwolniony z kredytu, to dopiero wtedy przepiszę Ci mieszkanie.
Mhm.
A siłą rzeczy małżonkowie są, czy byli małżonkowie, czy osoby, które podpisały rozdzielność majątkową, są nieufne względem siebie i żadna ze stron nie chce pierwsza wykonać tego gestu, tego, te, tego ruchu, który jest dla niej w tym momencie niekorzystny. Natomiast spokojnie mamy wypracowane schematy i modele takie, żeby zabezpieczyć interesy obu stron i, tą, i ta nieufność, żeby tutaj jakby nie miała znaczenia przy dalszym procedowaniu takiego tematu.
Mhm. No właśnie, to są bardzo trudne sytuacje i co jeśli małżonkowie w ogóle nie potrafią się dogadać już na tym etapie, kto ma dostać mieszkanie?
A, tak, no są to częste sytuacje, no wtedy decyzję za tych małżonków podejmie sąd. Ja bardzo często też spotykam się z takim podejściem, że co jak ten mój były mąż się nie zgodzi albo się nie zgadza, nie chce kupić tego mieszkania, nie chce mi go dać, nie chce nic zrobić, po prostu się nie zgodzi. Zawsze zdecyduje o tym sąd. Sąd jest po to, żeby ten spór rozstrzygnąć i sąd przyzna to mieszkanie jednemu z małżonków, bądź też, jeżeli żaden z małżonków nie chce tego mieszkania i żaden z małżonków nie jest w stanie nawet spłacić drugiej strony, sąd ma możliwość zarządzić licytację publiczną, którą wówczas przeprowadza komornik po to, żeby to mieszkanie sprzedać i pieniądze podzielić między małżonków.
Mhm. A czy sąd bierze pod uwagę kredyt hipoteczny przy ustalaniu wartości mieszkania?
Nie. I to jest właśnie bardzo częste zaskoczenie u osób, które są nieświadome tej sytuacji, tego problemu i które wydaje się na pierwszy rzut oka, ta moja odpowiedź przecząca, czyli nie, wydaje się nie do końca sprawiedliwa um, dla osoby, która nabyła mieszkanie i ma spłacać um, jednocześnie drugiego małżonka i jednocześnie spłacać kredyt. Otóż funkcjonuje to tak, że jeżeli mieszkanie jest warte pięćset tysięcy złotych dla przykładu i to mieszkanie trafi na rzecz drugiego małżonka w stu procentach. Drugi małżonek, który otrzymał to mieszkanie, musi spłacić tego, który zostaje bez mieszkania, kwotą połowy jego wartości, czyli kwotą dwieście pięćdziesiąt tysięcy w naszym przykładzie. Natomiast kredyt, który zaciągnęliśmy dawno temu, który był zaciągnięty w trakcie małżeństwa po to, żeby właśnie to aktywo jakby stworzyć, nabyć, mieć możliwość w ogóle tego, żeby nabyć to mieszkanie, jest cały czas kredytem, który obciąża solidarnie oboje małżonków, więc oboje mają go spłacać. Więc my możemy się w umowie dogadać tak, że tylko ta osoba, która nabyła to mieszkanie, będzie je spłacać. Natomiast jeżeli którakolwiek ze stron przestanie spłacać, bank zawsze będzie mógł wystąpić o połowę spłaty do każdego z nas, bo oboje ten kredyt kiedyś zaciągnęliśmy i dzisiaj po rozwodzie nadal ciąży obowiązek spłaty go po połowie. Jeżeli umówimy się, że ta osoba nabywająca mieszkanie ma wyłącznie spłacać, a nie będzie spłacać, ja będę musiał spłacić, no to mam regres, mogę odzyskać tą kwotę spłaconą od osoby, która się zobowiązała, żeby nie spłacać, a nie spłaca.
Jest to skomplikowane, zdaję sobie sprawę.
Właśnie chciałam to powiedzieć, że mocno skomplikowane. E, czy takie sprawy właśnie z podziałem mieszkania, z kredytem to trudne sprawy, czy one się ciągną?
Tak, to są trudne sprawy, żeby je zrozumieć. Często te mechanizmy, które rządzą tymi sprawami, są takie trudne do, do zrozumienia dla osób, które na co dzień nie mają z tym styczności. A sprawy potrafią się ciągnąć, natomiast głównie przez to, że trzeba zasięgać opinii biegłych, którzy ustalają wartość tego majątku. Natomiast to, co chcę powiedzieć pozytywnego, to to, że z mojego doświadczenia wynika, iż zainicjowanie takiej sprawy i zaprezentowanie drugiej stronie ryzyka tego, jak, jakimi konsekwencjami może skończyć się taka sprawa, jest bardzo mocno motywujące do tego, żeby się w trakcie sprawy dogadać. I w naszej kancelarii udaje nam się wiele tych spraw po prostu kończyć ugodami, mimo że na początku wydaje się to w ogóle niemożliwe. Więc założenie tej sprawy, w takiej sprawy o podział majątku bardzo, bardzo przybliża nas do porozumienia, mimo że brzmi to może trochę fantastycznie, ale tak to naprawdę działa.
Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.